No i pierwsze pytanie brzmi, skąd pomysł w Państwa organizacji, ale też ogólnie w rozmowach z innymi, by Warmia i Mazury stały się swego rodzaju regionem uzdrowiskowym?
Pomysł powstał tak naprawdę od wielu, wielu lat, on już gdzieś istniał w świadomości, natomiast rok temu pani marszałek Piotrowska była inicjatorką takiego spotkania, które miało na finale nowelizacji strategii rozwoju naszego regionu, miało doprowadzić do tego, że zaczniemy mówić, co to można by jeszcze nowego, jeśli chodzi o branżę turystyczną, stworzyć. No i wtedy powstał taki właśnie pomysł, który tak wtedy się roboczo nazywał Mazury Zielona Dolina, czyli wykorzystanie tego potencjału ekologicznego, potencjału związanego ze środowiskiem w naszym regionie do budowy jakiegoś nowego produktu turystycznego. Odbyło się wtedy spotkanie, na które udało się zaprosić kilku przedstawicieli czołowych firm i podmiotów zajmujących się turystyką medyczną. Oni przyjechali do nas do województwa i po tym spotkaniu wymyśliliśmy właśnie, że trzeba zrobić wszystko, żeby u nas zająć się tym problemem. Dlatego, że mamy w województwie wszystko. Mamy doskonałą nową bazę turystyczną, mamy piękną przyrodę, mamy nowe hotele, natomiast cały czas problemem jest, w jaki sposób ściągnąć tego turystę poza sezonem letnim. W związku z tym pomysł związany z powołaniem takiego nowego produktu turystyki zdrowotnej, on daje szansę, żeby do nas ten turysta przyjeżdżał nie tylko w sezonie letnim, ale w ciągu całego roku. Poza tym czasy COVID-u spowodowały, że nastąpiła znacząca zmiana świadomości ludzi. Wszystko na to wskazuje, że przez wiele, wiele lat ludzie będą borykać się z różnymi konsekwencjami, które w tej chwili obserwujemy. W związku z tym, że zmieniła się z jednej strony świadomość, a z drugiej strony powstały zupełnie nowe wyzwania, jeśli chodzi o problemy zdrowotne. Myślę, że taki produkt będzie rzeczywiście czymś, co da nam szansę rozwoju, jeśli chodzi o turystykę. A należy pamiętać, że turystyka to jest ta główna dziedzina, z której cały region żyje. W związku z tym im więcej będzie turystów poza wakacjami, tym więcej będzie podatków, tym więcej będzie środków na to, żeby rozwijać nasz region.
Generalnie pandemia nam wszystkim otwarła oczy na nasze okolice, na nasze polskie zakątki, regiony, no bo podróżowanie zagraniczne już raptem przestało być takie po prostu bezpieczne, tak? W każdej chwili mogą przecież zamknąć granice, bo sytuacja się czasem zmienia z godziny na godzinę.
Czyli potencjał mamy, ale jak wiele przygotowań jeszcze przed nami? Jakie przygotowania stoją przed poszczególnymi ośrodkami? Mamy przecież tutaj w zanadrzu współpracę z Polskim Komitetem Paraolimpijskim, czyli przyjazdy osób z niepełnosprawnościami. Co jeszcze zostało nam do zrobienia?
Ja myślę, że tak naprawdę najbliższe pół roku ono zadecyduje, czy my będziemy w stanie jako region stworzyć tą nową, inteligentną specjalizację. Jeśli ona powstanie, to już dziś wiadomo, że na tego typu inwestycje związane ze zdrowiem, z medycyną, z turystyką medyczną będzie bardzo dużo środków. Unia Europejska stawia tutaj duże znaczenie temu problemowi. To samo jeśli chodzi o problemy związane z ekologią. W związku z tym ta nowa specjalizacja w zamyśle twórców, ona ma się opierać na takich dwóch segmentach, czyli turystyka medyczna, czy w ogóle zdrowie, ale można powiedzieć w równowadze ze środowiskiem. I o tym była dzisiejsza konferencja. Pokazaliśmy pewne przykłady dobrych praktyk, co można zrobić, żeby z jednej strony rozwijała się turystyka, żeby przyjeżdżali turyści, a z drugiej strony, żeby nasze województwo nie straciło na tym, jeśli chodzi o swoje walory przyrodnicze. Bo no, dla nikogo nie jest tutaj zaskoczeniem, że chcemy dbać o środowisko, żeby nie było takiej sytuacji, że na południu Polski mamy miejscowości uzdrowiskowe, gdzie są sanatoria, a w zimie no jest tam, te miejscowości są w pierwszej dziesiątce najbardziej zanieczyszczonych miejsc, jeśli chodzi o powietrze na świecie nawet, nie tylko w Polsce czy w Europie. No my chcemy tego uniknąć. W związku z tym tak w zamyśle chcemy, żeby ta nasza specjalizacja się rozwijała i ten projekt turystyki medycznej, który ma szansę dostać dofinansowanie z różnych rodzajów środków. I to będą regionalne, i centralne, i bezpośrednio unijne. Stąd też zaprosiliśmy do współpracy tak szeroką rzeszę różnych podmiotów. Od tych największych firm, które działają w skali globalnej, bo one mają doświadczenia, w jakim kierunku idzie medycyna na świecie. Bo musimy tworzyć produkt, który będzie produktem innowacyjnym, gdzie będziemy rok, przepraszam, lata przed konkurencją. Nie możemy tworzyć czegoś, co już gdzieś jest. W związku z tym chcemy rozwijać nasz produkt w oparciu o takie technologie, które dopiero wchodzą na rynek. Natomiast mamy całą masę naszych już z regionu firm, podmiotów, które doskonale wiedzą, co w tej dziedzinie się dzieje. Dzisiaj na konferencji było szereg przykładów naszych lokalnych podmiotów, firm, które mają super produkty, które dzięki różnego rodzaju środkom unijnym mogą być rozwijane i kolejny obszar to jest właśnie powołanie tego klastra. Ten klaster Zdrowe Życie, on spowoduje, że będziemy mieli wymianę informacji. To, czego dzisiaj brakuje. Bo to, że dzisiaj dowiedzieliśmy się, że na terenie naszego województwa są czy komory hiperbaryczne, czy też egzoszkielety, to tak naprawdę dopiero z tej prezentacji wiemy, ile, gdzie i gdzie tego to jest. Normalnie ludzie o tym nie wiedzą. W związku z tym musimy się wymieniać informacjami i ten klaster będzie miał takie jedno z podstawowych swoich celów, natomiast członkowie klastra później będą mogli zawiązywać różnego rodzaju konsorcja, które będą startować w konkursach na różne projekty. I kolejną rzeczą, można powiedzieć ostatnią, to jest powołanie tego Centrum Badawczo-Rozwojowego. W naszym województwie musimy mieć takie centrum. Philips dzisiaj opowiadał o tym, że właśnie w Katowicach coś takiego powstaje. My musimy mieć na Mazurach coś, co będzie wykorzystywało i wzmacniało również nasz potencjał naukowy i rozwojowy, bo bez tego, bez zainwestowania w innowacyjność, no nie będzie możliwości później nawet uzyskiwania tych środków, bo dzisiaj trzeba zawsze wykazać się, że mam pomysł, występuję o środki, ale ten pomysł musi być innowacyjny, musi spełniać pewne kryteria, a bez placówek badawczo-rozwojowych no nie będziemy w stanie tego zrealizować.
Czyli na swój sposób jest to też projekt pionierski, bo innowacyjnością, ale też i innością i taką świeżością wprowadza do naszego przynajmniej regionu coś zupełnie nowego, nowe standardy, przynajmniej w leczeniu, w połączeniu z turystyką. No dobrze, a co projekt Zdrowe Życie da szaremu, potencjalnie szaremu mieszkańcowi Warmii i Mazur, olsztynianinowi, takiej mieszkance tego regionu jak mi? Co ja będę z tego miała?
Da to samo, co każdemu przyjezdnemu, dlatego że dzisiaj w ramach środków unijnych są również dostępne środki na tak zwane regionalne programy zdrowotne, czyli turyści, którzy przyjadą na tego typu usługi do hoteli 5-4 gwiazdkowych, do naszych uzdrowisk czy tam placówek szpitalnych, oni będą no, zostawiać na środki finansowe, ale mieszkańcy tego regionu, jeśli będzie stworzone tego typu placówki, będą miały produkty, to będą miały możliwość leczenia się za darmo albo prawie za darmo. Tak? Dzisiaj w kilku województwach takie regionalne programy zdrowotne finansowane ze środków unijnych pozwoliły, że jest 93% dofinansowane całe leczenie. Czyli będziemy mieli produkty najwyższej półki, które będą, no są oczywiście produktami drogimi, czy mogą być produktami drogimi. Część będzie refundował NFZ to, co może refundować. Natomiast budując pod te usługi, które będą stworzone, właśnie taki regionalny program zdrowotny, można będzie taką osobę jak ja, pani, czy dowolny mieszkaniec naszego regionu, również pomóc mu w rozwiązaniu jego problemów medycznych, nawet jeśli no, nie będzie go stać na to, żeby być pacjentem komercyjnym. I o to nam chodzi, żebyśmy stworzyli produkt, który będzie i dla naszych mieszkańców, a poprzez to, że będzie innowacyjny i będzie miał szansę ściągnąć turystów z Polski i ze świata, będzie również dawał szansę do rozwoju całego naszego regionu.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję.